Siemaneczko, z tej strony Kimo i to kolejny odcinek z Pogadanek. Dzisiaj trochę będzie do omówienia, bo w końcu powiedzmy, że coś zaczyna się dziać w tym Team Fortressie. Więc bierzcie sobie jakieś pićko najlepiej, tak jak ja, i możemy zaczynać. Dobra, więc zacznijmy może od tego, że teraz będzie trochę, powiedzmy, przerwa, jeśli chodzi o nagrywanie. Zresztą mogliście zauważyć to, że teraz też rzadziej wypuszczam odcinki, zacząłem robić streamy i tak w ogóle to będę robić te streamy, żeby też zbierać na mikrofon, to może trochę więcej takiego ala vlogowego kontentu się pojawi, wiecie, takie siłownie, jakieś ćwiczenie, coś tam, coś się pomyśli, coś się ogarnie, coś się może zrobi, zobaczymy, jak to wyjdzie i póki co może właśnie takie streamy będą się pojawiać. Filmy będą rzadziej, głównie dlatego, że też się zbliża sesja letnia, ja mam egzaminy, sesja mi się kończy 20 chyba 6 czerwca mam ostatni egzamin, więc potem już zacznę wrzucać jakieś odcinki trochę częściej, będzie coś lepszego, coś fajniejszego, lepszy content, a dzisiaj i tak jest taki pogadankowy content, w miarę na szybko, mogę wam też coś opisać, bo tak jak mówię, coś się w końcu dzieje w tej społeczności Team Fortress. Więc jakieś 2 lata temu był pewien koncept Save TF2, nie wiem, czy mogę to nazwać jako koncept, czy mogę to nazwać jako ruch, ale było coś w tym rodzaju i ludzie się zbierali, łączyli hashtag SaveTF2, puszczali wszędzie ten hashtag gdzieś tylko dało, żeby jakby zwrócić na siebie uwagę, żeby Valve coś zrobiło z tą grą. Zrobili coś? Powiedzmy, że się po części troszkę to udało na krótszą oczywiście skalę, bo Valve dzięki temu powiedzmy wypuściło aktualizację letnią, która dodawała versus Saxton Hale'a. No ale w sumie to by było na tyle, więc trochę ludzie się zawiedli i Valve dalej porzuciło Team Fortressa i na dłuższą skalę nic za dużo nie dodaje, nie dodawało. Generalnie w styczniu miała być taka lekka reaktywacja, parę youtuberów na ten temat nagrywało, między innymi Rexis o tym nagrał, zagranicznych youtuberów też nagrywało, żeby reaktywować Save Team Fortress 2. No ale jak wszyscy wiemy, też niedawno, tak miesiąc, 2 miesiące temu otrzymaliśmy kolejną aktualizację Team Fortressa, całkiem powiedzmy sporą, gdyż było to przejście z 32 bitów na 64 bity. Robiłem na ten temat również odcinek i ludzie znowu się oczywiście zachwycili i tak dalej. Jednakże ostatnio, tak mniej więcej tydzień, dwa temu, ludzie doszli do pewnych analiz, nie pamiętam już, ale jeden z youtuberów przeanalizował dokładnie jakby wykresy, jeśli chodzi o graczy w Team Fortressie i wychodziłoby z tych wykresów, że przynajmniej 1/3 graczy, która gra, czyli powiedzmy grasz średnio 60 tysięcy, to 1/3, czyli tak jakieś 20-30 tysięcy z tego, to boty. No i generalnie ludzi jest o wiele mniej. Z tego, co na przykład oglądałem odcinek Lumikowa, to on jeszcze przeanalizował, że mniej więcej ile to by wychodziło serwerów na poszczególne jakby mapy, bo tak jak wiemy, mamy casuala, competitive'a, MVM i tak dalej, no i już jakby bardzo mocno to uprościł, powiedzmy, że tam 20 tysięcy graczy gra, to na każdy serwer, czy tam każdą mapę casualową by wychodziło tam na przykład, że nie wiem, chyba 8 serwerów było z daną mapą, czy coś w tym rodzaju. No ale jeszcze do tego są gry społeczności, które są bardzo popularne, MVM, competitive, chociaż też trochę mniej popularny, więc wiadomo, jak to jest. Jakby to podzielenie graczy jest częste. No i ludzie po prostu bardzo mocno zaczęli się też zastanawiać nad tym, że czemu jest tyle botów, bo przede wszystkim bardzo dużo jest botów od tradowania się. No i właśnie też te boty na casualu, które wkurzają, chociaż jest ich chyba podług tych obliczeń, z tego co kojarzę, miało być ich tylko 1000, co jest moim zdaniem w porównaniu do graczy małą ilością, a o wiele częściej napotykam boty niż na ludzi, co jest i tak ciekawe. No i generalnie ludzie doszli do konkluzji, że pora reaktywować Save TF2, więc można powiedzieć, że jest to chyba już trzecie podejście, gdyż tak jak mówię, w styczniu już coś próbowali, ale chyba trochę za małe zaangażowanie było, więc to jest takie trzecie podejście a la Save TF2 albo Fix TF2 teraz też to nazywają, że ludzie chcą się zebrać, ludzie chcą pozbierać jakieś ciekawe pomysły, przede wszystkim chcieliby zrobić z tego, co słyszałem, to chcą jakieś konkrety mieć, żeby Valve coś z tym zrobiło. Póki co widzę, że wiele youtuberów robi coś na zasadzie, że tworzą jakieś koncepty, żeby na przykład co jest potrzebne do Team Fortressa, żeby TF2 działał. Tworzą na razie koncepty tego, w jaki sposób Valve mogłoby naprawić Team Fortressa. Z kolei też są youtuberzy, którzy tworzą koncepty, w jaki sposób ma wyglądać nasz tutaj, powiedzmy w cudzysłowie, protest i za bardzo też jest to wymieszane i też nie rozumiem, dlaczego tak trochę mało zorganizowane to jest, bo na razie są też koncepty na przykład tego, że albo mamy na przykład nie kupować nic z rynku Steam i w ogóle rzeczy do Team Fortressa, nie otwierać skrzynek, nic nie robić i to jest jeden z konceptów. Jest jeszcze koncept, że w sumie mamy za bardzo nic nie robić, tylko mamy znowu dać głos, pokazać się, że jesteśmy, że żyjemy, że Valve powinno coś zrobić. No i w sumie to chyba tyle z takich głównych konceptów, bo też nie wiem za bardzo, jaki protest możemy przeciwko <laughs> Valve tutaj zrobić. No po prostu Valve nie aktualizuje gry i pewnie w wakacje znowu jakąś aktualizację i tak jak zazwyczaj jest, przy takiej aktualizacji bardzo dużo osób znowu zacznie grać w Team Fortressa, bardzo głośno się zacznie powiedzmy dzieć na temat Team Fortressa i z tego co pamiętam, przy każdej takiej większej aktualizacji bardzo dużo osób wracało do Team Fortressa, że pobijał kolejny <laughs> rekord graczy i chyba w 2023 pobił rekord graczy, który wcześniej pobił chyba podczas pandemii w 2020 albo 2021 i tak co chwila jakby niby Team Fortress 2 taka nie do końca żywa gierka, a jednak przy każdej trochę większej aktualizacji ingerencji Valve pobija kolejne rekordy graczy, więc pomijając boty oczywiście, tak jak mówię, bo dosyć dużo niby jest właśnie botów tradujących się, a przy takich właśnie aktualizacjach jeszcze więcej nawet tych botów napływa, bo ludzie wtedy sprzedają skrzynki. I generalnie co o tym myśleć? Myślę, że ruch jak najbardziej fajny, przydatny. Czy protest typu nieotwieranie skrzynek jest spoko? I tak rzadko kupuję skrzynki, ja je kupuję tylko właśnie na jakieś Halloween czy święta, kiedy są fajne, ciekawe nowe skrzyneczki, więc mnie to za bardzo aż tak nie dotyczy.
A jeżeli chodzi o rozgłos, no to wiecie, wtedy niby coś dało krótkotrwale, więc podejrzewam, że teraz będzie również tak samo, jednak myślę, że mimo wszystko nadal warto pokazać się, dać jakby swój głos, może Valve znowu usłyszy, bo jednak trochę zaczęli znowu zaniedbywać, gdzie zrobili jakby ten koncept z tym, że Team Fortress 2 jest 64-bitowy i można niby wysyłać jakieś fixy i tak dalej, że jakieś błędy zgłaszać, a w sumie trochę mają to w dupie i nie naprawiają większości tych błędów, więc uważam, że może spoko będzie jakby właśnie pokazać się, zrobić rozgłos i na pewno w jakimś stopniu pokazać Valve, że kochamy Team Fortressa, chcemy w niego grać, tylko brakuje ingerencji od nich, ale fajnie by było mimo wszystko, żeby trochę ten taki powiedzmy strajk, nie wiem jak to nazwać, był chociaż trochę lepiej zorganizowany i żeby ludzie, jak właśnie nagrywamy i robimy filmy na ten temat, to żeby mieli już jakby konkretną koncepcję, żebyśmy mieli, co Valve powinno zrobić i żeby przede wszystkim było coś na zasadzie, że wiemy, w jaki sposób dokładnie chcemy przeprowadzić to. Póki co to jest mieszanina wszystkiego i pewnie jak Valve nawet na to spojrzy, to sami nie będą wiedzieli, o co chodzi.